Cześć kochani, przyszły do mnie właśnie książeczki nowe. <laughs> Znaczy kurier przywiózł je, wtargałem je na moje czwarte piętro i chciałem dokonać oficjalnego unboxingu. Zobaczymy, być może kotek mi tu pomoże, bo słyszy już szeleszczenie trochę paczki i się ożywił. Mam nadzieję, <laughs> że może nie będzie pomagał. No to jedziemy i otwieramy. Oczywiście nie umiem w unboxingi, więc być może nie będzie to zgodne z regułami sztuki unboxingu, ale może też się nie znacie, tak jak ja. Okej. Zobaczymy, nawet pozabezpieczane. I mamy. Chyba to muszę najpierw wyciągnąć stąd. Zobaczymy, może jest jakiś konkurs na najbardziej niezdarny unboxing, to będę mógł tam wystartować. I tutaj akurat najmniejszą paczuszkę roz, rozpakowuję, bo to jest, bo większość jest pakowana po osiemdziesiąt książek, a ta akurat jest w sumie nie wiem ile, dwadzieścia tylko. Jakaś końcówka, żeby było równo. Hmm. Teraz jak to zrobić, żeby nie zniszczyć książek? Okej. Jest, dostałem się. O! I tak wygląda książeczka. Tylko zamknę nóż dla bezpieczeństwa. Może się to zbliżę. Tak wygląda okładeczka. Tak z tyłu. W środku też całkiem przyjemnie. Zaraz spróbuję Wam pokazać. Część z Was już ma e-booka i w zasadzie skład e-booka i książki jest taki sam, czyli tak z przodu, strona tytułowa, Spis treści. Spis treści też będzie dostępny lada moment w internecie. Generalnie jest to zrobione tak poza takimi wstępnymi rzeczami, że mm, jakiś jakby poeta, dwa słowa o poecie i, yy, i później kilka wierszy, no czasami jeden, to wszystko zależy. Yy, tutaj na przykład mamy Omara Khayyama poezję. Te są akurat krótkie. Jest kilku takich poetów, którzy krótkie formy tworzyli. Omar Khayyam, Baba Farid, ale byli tacy, którzy o, o, dłuższe, jak na przykład Rumi, o, albo z indyjskiego. Tutaj proszę na przykład Rumiego, jakieś fragmenty. Ten chyba nawet, a nie, nie przechodzi na kolejną stronę. Tutaj też z Rumiego. Jest też troszeczkę poetów, wydaje mi się, nietłumaczonych dotychczas na polski, z tego mojego ulubionego kręgu indyjskiego. Na przykład wspomniany Baba Farid, kto tam jeszcze, Amir Khosrow, Sultan Bahu. Więc, więc będzie kilka rzeczy nietłumaczonych na polski nigdy. Myślę, że to jest taka wartość tej książki. Na pewno <laughs> ta książka nie jest wartością jakiegoś super tłumaczenia literackiego, moim zdaniem, no bo ja nie jestem tłumaczem zawodowym, to były rzeczy tłumaczone do moich spotkań medytacyjnych, które prowadzę, albo nawet dla mnie samego. Natomiast jedną wartością, która na pewno jest w tej książce, to jest to, że ona, że to jest taka, można powiedzieć, żywa literatura. Każdą, każdy z tych wierszy albo ja jestem związany jakoś osobiście pewnym ciągiem z autorem, jak na przykład w wypadku Inayata Khana, który był nauczycielem Murshida Alego Khana, nauczyciela moich nauczycieli. Albo, albo jakby ja te wiersze znam, a nawet korzystałem z pomocy przy tłumaczeniu czasem od ludzi, którzy na przykład śpiewają te wiersze jako pieśni. Tak, tak było, tak jest tu z fragmentem z Yunusa Emre, który znam od moich tureckich przyjaciół, którzy śpiewają pieśni Ilahi. Tak jest z, z Kawali, które znam od człowieka, który śpiewał do Kawali przez wiele lat. Więc to wszystko jest taką trochę świadectwem żywego doświadczenia. Z jednej strony mojego doświadczenia, to przekłady różne powstawały przez dwadzieścia parę lat, a z drugiej strony też takiego właśnie żywego przekazu, że to chyba nie ma w tym wiersza, z którym ja nie byłbym jakoś osobiście związany z jakimś żywym przekazem wokół niego. I to też był To też był, dlatego wybierałem te, te konkretne wiersze tutaj, bo tłumaczeń mam tam jeszcze kilka czy kilkanaście więcej z tych dwudziestu paru lat, ale to trafiły tylko te, z którymi jestem osobiście związany. Książkę już można kupić. Ona tak samo jak moja książka dziewięćdziesiąt dziewięć boskich imion będzie sprzedawana takimi rzutami sprzedaży, więc teraz będzie ją można kupić do jakiegoś, myślę, dwudziestego ósmego, dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego października maksimum. A potem, potem będzie chwila przerwy, <laughs> bo, bo wyjeżdżam i nie będę w stanie podpisać tych książek. Książkę można zamówić też z moim podpisem i gdzieś tutaj prawdopodobnie wokół, yy, nad tym filmem albo pod tym filmem jest link, jak ją nabyć. Yy, mam nadzieję, że Wam się podoba. Ja, ja bardzo ją lubię już, <laughs> chociaż ją yy, dopiero mam. Wydaje mi się, że też całkiem przyjemnie wyszła okładka i że całkiem przyjemnie jest złożona w środku. Dzięki. Trzymajcie się, papa.